Dzień piętnasty. Głowo Najświętszej Rodziny. Jeśli jest perspektywą ekonomii zbawienia działanie Pana Boga mimo naszych słabości, to musimy nauczyć się akceptować naszą słabość z głęboką czułością. Zły sprawia, że patrzymy na naszą kruchość z osądem negatywnym, podczas gdy Duch z czułością wydobywa ją na światło dzienne. Czułość jest najlepszym sposobem dotykania tego, co w nas kruche. Wskazywanie palcem i osąd, który stosujemy wobec innych, są bardzo często oznaką naszej niezdolności do zaakceptowania własnej słabości, własnej kruchości. Jedynie czułość uchroni nas od dzieła oskarżyciela. Dlatego ważne jest spotkanie z Bożym miłosierdziem, zwłaszcza w sakramencie pojednania, doświadczając prawdy i czułości. Paradoksalnie nawet zły może powiedzieć nam prawdę, ale czyni to, aby nas potępić. Wiemy jednak, że prawda, która pochodzi od Boga, nas nie potępia, lecz akceptuje nas, obejmuje, wspiera, przebacza nam. Prawda zawsze ukazuje się nam jak miłosierny ojciec z przypowieści. Wychodzi nam na spotkanie, przywraca nam godność, stawia nas z powrotem na nogi, wyprawia dla nas ucztę z uzasadnieniem: ten mój syn był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się. Także poprzez niepokój Józefa przenika wola Boga, jego historia, jego plan. W ten sposób Józef uczy nas, że posiadanie wiary w Boga obejmuje również wiarę, że może On działać także poprzez nasze lęki, nasze ułomności, nasze słabości. Uczy nas także, że pośród życiowych burz nie powinniśmy bać się oddać Bogu ster naszej łodzi. Czasami chcielibyśmy mieć wszystko pod kontrolą, ale On zawsze ma szersze spojrzenie.
List apostolski Patris Corde Ojca Świętego Franciszka z okazji sto pięćdziesiątej rocznicy ogłoszenia świętego Józefa patronem Kościoła Powszechnego. ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Jeśli jest perspektywą ekonomii zbawienia działanie Pana Boga mimo naszych słabości, to musimy nauczyć się akceptować naszą słabość z głęboką czułością. Przez wstawiennictwo świętego Józefa poproś o dar akceptacji Twoich słabości z głęboką czułością. Wskazywanie palcem i osąd, który stosujemy wobec innych, są bardzo często oznaką naszej niezdolności do zaakceptowania własnej słabości, własnej kruchości. Niech święty Józef, głowa Najświętszej Rodziny, pokaże Tobie i mnie, że ocena drugiego jest obnażeniem prawdy o Tobie, czyli tego, że nie potrafisz zaakceptować swojej własnej słabości. Wiedząc, że jedynie czułość uchroni nas od dzieła oskarżyciela, wypraszajmy wraz ze świętym Józefem łaskę czułości wobec siebie, to znaczy takiej świadomości swojego grzechu i ograniczeń, żeby nie przyszło do głowy jako pierwszy rzucać kamieniem oskarżenia.
Ważne jest spotkanie z Bożym miłosierdziem, zwłaszcza w sakramencie pojednania, doświadczając prawdy i czułości. Niech pragnienie doświadczenia czułości skłoni Ciebie do systematycznego spotykania się z Bożym miłosierdziem. Święty Józefie, wspomagaj. Prawda, która pochodzi od Boga, nas nie potępia, lecz akceptuje nas, obejmuje, wspiera, przebacza nam. Poproś Józefa Sprawiedliwego, aby wstawił się za Tobą u swojego Syna i wyjednał Ci łaskę stawania przed Panem Bogiem i sobą samym w prawdzie. Józef uczy nas, że posiadanie wiary w Boga obejmuje również wiarę, że może On działać także poprzez nasze lęki, nasze ułomności, nasze słabości. Panie, daj mi zrozumieć taki sposób Twojego działania wobec mnie.
Józef uczy nas także, że pośród życiowych burz nie powinniśmy bać się oddać Bogu ster naszej łodzi. Powiedz teraz Jezusowi: Panie, przez wstawiennictwo świętego Józefa oddaję Ci ster mojej łodzi. Powitajmy świętego Józefa. Witaj, opiekunie Odkupiciela i oblubieńcze Maryi Dziewicy. Tobie Bóg powierzył swojego Syna, Tobie zaufała Maryja. Z Tobą Chrystus stał się człowiekiem. O święty Józefie, okaż się Ojcem także i nam i prowadź nas na drodze życia. Wyjednaj nam łaskę, miłosierdzie i odwagę i broń nas od wszelkiego zła. Amen.